Witamy Was w drugim odcinku szkolnej telewizji ZSO TV. Zapraszamy Was na reportaże ze styczniowych wydarzeń, a będą to: Zbiórka na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, Sukces naszej uczennicy w konkursie literackim, Studniówka klas maturalnych, Konkurs kolęd w Kętrzyńskim Centrum Kultury, Loteria Cukierkowa oraz mecz pracowników oświaty naszej gminy. Uczniowie naszej szkoły kolejny raz wzięli udział w zbiórce pieniędzy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W organizację zaangażowane były panie Halina Ulińska oraz Sylwia Grochecka.
Jak pani ocenia całą akcję?
Otóż w Kętrzynie Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy nie jest organizowana już od 2 lat. To znaczy nie ma sztabu, nie ma imprez towarzyszących, nie ma, prawda, koncertów, nie ma licytacji, czyli orkiestra nie gra. Natomiast nasza młodzież od lat bierze udział w orkiestrze. W ubiegłym roku współpracowaliśmy ze sztabem w Korszach, w tym roku nawiązaliśmy współpracę ze sztabem w Srokowie. Tam orkiestra zagrała. W związku z tym no, w Kętrzynie także pojawili się wolontariusze z puszkami Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i byli to tylko i wyłącznie uczniowie naszej szkoły. Mieliśmy ponad 50 wolontariuszy, którzy chodzili z puszkami w godzinach 9:15 tylko. Zebraliśmy 12 292 zł i 51 groszy. No, uważam, że to była bardzo duża kwota i mimo iż orkiestra w Kętrzynie nie grała, to jeżeli chodzi o powiat kętrzyński, Kętrzyn zebrał najwięcej. Cieszy nas to bardzo, bo gdyby nie właśnie nasi uczniowie, to kętrzynianie nie mieliby okazji wrzucić datku na orkiestrę do puszki.
Dlaczego warto brać udział w tego typu akcjach?
Nasi uczniowie bardzo chętnie uczestniczą w tych akcjach. Ja w tym roku zaprosiłam tylko uczniów klas trzecich gimnazjum i klas licealnych i przypuszczam, że gdybym zwróciła się do młodszych, także by do akcji przystąpili. Zresztą mamy potwierdzenie jakby tej takiej woli pracy na rzecz drugiego człowieka w innych akcjach, bo i w świątecznych zbiórkach żywności młodzież masowo bierze udział, młodzież naszej szkoły. Czyli ja myślę, dlaczego warto, to zapytajcie tych, którzy w tym brali. Dlaczego oni chcą, dlaczego poświęcają swój czas, dlaczego chodzą w niedzielę po ulicach, mimo iż jest duży mróz.
Co skłoniło Cię do wzięcia udziału w tej akcji?
No, ja lubię bardzo pomagać ludziom i czuję się lepiej, jeżeli komuś pomogę. Osobiście na ulicy spotkałam panią, której Dzięki <clears throat> Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy Jerzy Owsiak uratował życie jej córeczki i po prostu czuję się przeszczęśliwa, kiedy widzę takie biegające dzieci, które <clears throat> dzięki właśnie Owsiakowi zostały uratowane. I ogólnie jestem po prostu przeszczęśliwa, że coś takiego jest organizowane u nas w Polsce i naprawdę super.
Co skłoniło Cię do wzięcia udziału w tym przedsięwzięciu?
Lubię pomagać ludziom, a jako że zaczął się nowy rok, mamy 2016, za nowe postanowienie noworoczne wzięłam sobie większą pomoc słać innym. No i skusiłam się na wolontariat wraz z moją koleżanką Patrycją. Chodziłyśmy po ulicach Kętrzyna i zbierałyśmy pieniądze i znalazłyśmy się na drugim miejscu, którzy zbierali najwięcej pieniędzy, wolontariusze u nas w szkole.
Co czujesz, kiedy pomagasz innym?
Ciepło na sercu na pewno, a jako że zima była zimna i chodząc po ulicach było bardzo mroźno, ręce zamarzały odklejając serduszka, to te ciepło na serduszku jednak pomogło przetrwać do końca całej akcji i mam nadzieję, że pomoc się na pewno pomoc się przyda innym.
Uczennica drugiej klasy liceum Klaudia Bartosiewicz została uhonorowana pierwszym miejscem w konkursie literackim zorganizowanym przez Bibliotekę Miejską w Kętrzynie za swój wiersz Prawda.
Czy spodziewałaś się wygranej?
Nie, zupełnie byłam zaskoczona, kiedy jury wyczytało, że zajęłam pierwsze miejsce. Liczyłam tylko na jakieś drobne wyróżnienie.
Twój wiersz Prawda został doceniony przez jury. Jak długo go pisałaś?
Napisałam go w sierpniu i zajęło mi to dosłownie 5 minut.
Czy planujesz wziąć udział w kolejnych konkursach literackich?
Tak, oczywiście, chcę się sprawdzać. Być może coś kiedyś osiągnę i zgłosiłam się teraz na konkurs międzynarodowy i też siostra poprosiła, abym wzięła udział w konkursie o świętej Bolesławie Lament. Również coś napiszę.
Dnia 23 stycznia w hotelu Koch odbyła się studniówka klas maturalnych naszej szkoły.
Jest mi niezmiernie miło w imieniu rodziców powitać Was na ten piękny zimowy wieczór.
Impreza rozpoczęła się przemówieniem rodziców, wychowawców klas maturalnych oraz jednego z uczniów, byłego przewodniczącego samorządu szkolnego Macieja Opali.
100 lat pana Tadeusza Cudziło.
Serdecznie witam Was wszystkich na naszej studniówce i przede wszystkim serdecznie chciałbym powitać naszych wychowawców, szacowne grono pedagogiczne, zaproszonych gości, rodziców oraz Was, koleżanki i koledzy. Niestety nie ma naszej pani dyrektor, życzmy jej zdrowia, więc w jej imieniu, moim własnym i Was wszystkich życzę nam świetnej zabawy i obyśmy pamiętali tą studniówkę do końca życia. Dziękuję.
W imieniu pani dyrektor uważamy studniówkę 2016 za otwartą.
Następnie uczniowie zatańczyli poloneza. Po ciepłym posiłku zaprezentowali oni program artystyczny, a zabawa trwała do białego rana. Nasi uczniowie odnieśli również sukces w 10. Festiwalu Kolęd i Pastorałek w Kętrzyńskim Centrum Kultury. W swoich kategoriach wiekowych pierwsze miejsce zajęły Sandra Stadnik i Aleksandra Jeznach, Kamila Tomczak zajęła trzecie miejsce, a wyróżnienie otrzymał Wiktor Szukis.
Kto namówił Cię do wzięcia udziału w konkursie?
No, tradycyjnie jak do każdego konkursu ze szkoły, pan Tomasz Kolenda.
Przygotowania do konkursu trwały dość długo. Czy było to dla Ciebie uciążliwe? Przeszkadzało Ci w codziennych zajęciach?
Nie, w sumie to już tą kolendę miałam opanowaną na występy w szkole, więc to było bardziej takie przypomnienie i wzięcie udziału tak spontanicznie, nie wiem, jakieś przygotowania długie.
Jesteś zadowolona ze swojego występu?
Tak. Może nie było tak, jak chciałam do końca, ale myślę, że nie było też źle.
Dlaczego wzięłaś udział w konkursie?
Wzięłam udział w konkursie, ponieważ chciałam sprawdzić swoje możliwości. Bardzo lubię brać udział w takich konkursach.
Jak czułaś się przed występem?
Czułam się dobrze, atmosfera była bardzo miła, nie było żadnego stresu.
W ostatnim tygodniu przed feriami została zorganizowana loteria cukierkowa, w której główną nagrodą były granty u nauczycieli. Uczniowie mieli szansę wygrać słodycze lub karteczki pozwalające na m.in. zwolnienie z odpowiedzi czy podwyższenie oceny. Wielu uczniów najbardziej liczyło na wygranie herbaty lub kawy z panem Robertem Puczalem.
Udało się Pani wygrać w naszej loterii.
Szczęście! Bardzo wiele różnych słodkich rzeczy oraz zwolnienie z niezapowiedzianego sprawdzianu u pani Szybcińskiej.
Kto wpadł na pomysł, żeby urządzić w naszej szkole loterię cukierkową?
Na pomysł loterii wpadli uczniowie, którzy na co dzień uczestniczą na kółko fotograficzne. Celem loterii jest uzyskanie jakiejś kwoty pieniędzy, którą chcemy przeznaczyć na doposażenie naszego studia fotograficznego.
Do wygrania były losy, które między innymi zwalniały z odpowiedzi czy podwyższały ocenę. Miał Pan trudności z dogadaniem się z nauczycielami w tej sprawie?
Nie, nauczyciele bardzo chętnie wzięli udział w akcji, dlatego dla nich wielkie podziękowania. Nikt nie robił większych problemów, czego dowodem jest dość duża ilość kartek ze zwolnieniami na liście z nagrodami.
Na co zostaną przeznaczone pieniądze z loterii?
Pieniądze z loterii zostaną przeznaczone na zakup sprzętu fotograficznego do naszego studia. No ale niestety loteria cieszyła się dość małym zainteresowaniem, także suma nie będzie zbyt duża, ale postaramy się następnym razem dozbierać więcej i na pewno coś kupimy.
Jak co roku w Karolewie odbył się mecz siatkówki pracowników oświaty naszej gminy. Do zmagań stanęło 6 zespołów: Zespół Szkół w Kętrzynie, Zespół Szkół nr 1 z oddziałami integracyjnymi w Kętrzynie, pracownicy oświaty gminy Barciany, pracownicy oświaty gminy Korsze, Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Karolewie oraz kadra Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Kętrzynie. Nasza drużyna wystąpiła w składzie Sylwester Gacioch, Emilia Tymoszuk, Jarosław Gresik, Jarosław Olejnik oraz Robert Puczel. O wrażenia zapytaliśmy pana Roberta.
Dlaczego zdecydował się Pan wziąć udział w tym meczu?
Jeżeli chodzi o mecz, jest to już tradycją naszych szkół kętrzyńskich. Co roku zespół szkół w Karolewie, pani Katarzyna Rejent organizuje spotkania i organizuje zawody piłki siatkowej nauczycieli i osób pracujących w oświacie.
Co Pan czuje po wygranej?
No, jestem oczywiście dumny z naszej całej reprezentacji. Cały zespół pięcioosobowy spełnił nasze oczekiwania. Zajęliśmy trzecie miejsce. O trzecie miejsce walczyliśmy z zespołem szkół w Karolewie. Zresztą to już jest taka tradycja. Od 3 lat spotykamy się z tym zespołem w walce o trzecie miejsce. No i za każdym razem udaje nam się wygrywać.
Co sądzi Pan o konkurentach? Czy sprawili Panu problem?
Konkurencja była bardzo wysoka. W turnieju wzięło udział 6 zespołów. Naprawdę nauczyciele postarali się i grali na bardzo wysokim poziomie. Pierwsze miejsce zajął zespół z Barcian, drugie miejsce zespół szkół z oddziałami integracyjnymi, którzy byli z nami w grupie i niestety z nimi ponieśliśmy porażkę. Ale nie chodziło też i wyłącznie tylko o sam wynik sportowy, chodziło także o zabawę i o spotkanie się z nauczycielami z innych szkół.
Kiedy możemy liczyć na więcej sportowych emocji?
Na pewno taki turniej zostanie zorganizowany w przyszłym roku i z pewnością weźmiemy w nim udział. A kiedy będą jakieś inne turnieje nauczycieli, jakieś inne dyscypliny sportowe, no trudno mi jest tutaj powiedzieć. Czekamy także na propozycje młodzieży. Może młodzież się zgłosi, żeby nam tutaj pokazać i udowodnić, że też grają na wysokim poziomie, a wiemy, że młodzież w naszej szkole osiąga wyniki wysokie nie tylko w piłce siatkowej, ale i w koszykówce.
Wywiadu udzielił nam również pan Jarosław Gresik.
Co skłoniło Pana do wzięcia udziału w meczu?
Nie pierwszy raz bierzemy udział w meczu w ramach turnieju pracowników oświaty powiatu kętrzyńskiego. Taka impreza odbywa się cyklicznie, jest organizowana co roku przez Związek Nauczycielstwa Polskiego w Karolewie i wysyłają zaproszenia do szkół i wiele szkół odpowiada na takie zaproszenia, a my uczestniczymy już któryś raz z rzędu i wiemy, że taka impreza to nie tylko możliwość sprawdzenia się w graniu, ale także fajne spotkanie towarzyskie, poznanie nowych nauczycieli. Także już trzeci czy czwarty raz z rzędu wzięliśmy udział w tej imprezie i wiemy, że naprawdę warto w niej brać i z miłą chęcią co roku wracamy.
Dziękuję. Jakie emocje towarzyszyły Panu po wygranej?
No, po wygranej to towarzyszyły ogromne emocje, takie chyba jak w Berlinie, bo mecz o trzecie miejsce miał bardzo zacięty charakter. Było 1-1 w setach i decydujący był tiebreak. W tiebreaku wszystko się działo na styk i ostatnia piłka, tak naprawdę, bo wszystko było na przewagi, ostatnia piłka zadecydowała. Tutaj udane zagranie blokiem pana Roberta Puczela spowodowało, że udało nam się wygrać. No i wiadomo, cieszynka, bo zdobyć brązowy medal w zawodach obsadzonych no, tak silnie, bo brało udział różne szkoły z nauczyciele WF-u, także no, konkurencja jest duża, także cieszyliśmy się bardzo, że udało nam się też obronić brązowy medal z zeszłego roku, bo w zeszłym roku również zdobyliśmy trzecie miejsce. Plany mamy takie, żeby w przyszłym roku zawalczyć w finale, więc będziemy ambitnie trenować.